Narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi, anioł budzi, pasterzu baśni pod
Dzisiaj mamy koncert bożonarodzeniowy, będziemy śpiewać różne takie utwory z repertuaru właśnie bożonarodzeniowego, natomiast to nie są typowe kolendy w większości, chociaż parę też będzie. To są piosenki takich właśnie zespołów jak TGD, które są związane z Bożym Narodzeniem, opowiadają o narodzeniu Pana Jezusa i to właśnie będziemy wykonywać.
Oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Wystąpi zespół Belle Co z Ujazdu oraz zespół Tiako z Kędzierzyna Koźla oraz chór dziecięcy. W ubiegłym roku niestety koncertu nie udało się zorganizować. Cieszę się, że w tym roku dopięliśmy swego i że ten koncert tutaj odbywa się. Mam nadzieję, że wszystkim przyniesie wiele radości i wzruszeń.
Warto to robić, bo integrujemy bardzo dużo, bardzo dużo ludzi. Jak zobaczymy tutaj na koncercie, jest sporo muzyków. Mamy trzech gitarzystów, mamy basistę, mamy sekcję dętą trzyosobową, mamy skrzypce, perkusistów, perkusjonalistów. Ja gram na instrumencie klawiszowym, jest kilkunastu wokalistów oraz grupa dzieci, która śpiewa również trzy utwory.
To jest jedna z ważniejszych rzeczy w życiu. Do czynienia z muzyką mam od zawsze, bo moi rodzice to muzycy. Ja zaczęłam uczyć się też w szkole muzycznej jako <laughs> mała skrzypaczka w wieku 7 lat rozpoczęłam szkołę muzyczną. Teraz mam 18 lat, więc troszkę czasu upłynęło już, odkąd zaczęłam swoją przygodę muzyczną. Dla mnie muzyka to jest coś wspaniałego, przyprowadza do takich krain, które na przykład słowa nie potrafią tego określić. Kolędy są niesamowite i granie, czy nawet śpiewanie kolęd to jest coś magicznego.